Czym są polimery? Polimery, czyli substancje chemiczne zbudowane z wielokrotnie powtórzonych jednostek zwanych merami. Posiadają bardzo dużą masę cząsteczkową. Słysząc polimery, myślimy najczęściej o substancjach sztucznych. Jednak w rzeczywistości polimery to też polimery naturalne, na przykład celuloza, białka, kwasy nukleinowe. Wróćmy jeszcze do tych, do tej bardzo dużej masy cząsteczkowej. Oznacza to, że usunięcie czy też dodanie jednego meru nie zmienia właściwości polimerów. Polimery syntetyczne są budulcem tworzyw sztucznych, całej masy produktów, bez których obecnie nie jesteśmy w stanie sobie wyobrazić życia. Polimery powstają w reakcji, gdzie związki chemiczne o małej masie cząsteczkowej, czyli monomery, reagują ze sobą, tworząc właśnie polimery. Teraz kilka słów o polimerach syntetycznych. Powstają one z monomerów pochodzących na przykład z ropy naftowej. Wtedy otrzymuje się na przykład polietylen, czy, czyli coś, z czego mamy na przykład folie, butelki, zakrętki, zmywacze, markery. Połączenia są kowalencyjne. Mery mogą być ułożone regularnie albo też nieregularnie. Gdy mowa o budowie, to warto wspomnieć też o homopolimerach, które składają się wyłącznie z takich samych merów i kopolimerach, czyli polimerach, w których jest więcej niż jeden rodzaj meru. Wszystko to, żeby po prostu osiągnąć jakieś właściwości, zakładane właściwości polimeru. Czy lepiej, żeby polimer składał się z takich samych merów i był homopolimerem, wtedy uzyskujemy jakieś właściwości, czy też żeby te właściwości były inne, które po prostu wynikają z połączenia więcej niż jednego rodzaju merów, czyli kopolimerów. Wtedy te właściwości są inne. Gdzie wykorzystuje się w ogóle polimery? Po pierwsze do wspomnianych, do produkcji wspomnianych tworzyw sztucznych. I poza wspomnianym polietylenem mamy na przykład polichlorek winylu, czyli P V C. Sztuczno, z niego powstaje sztuczna skóra, wykładziny, płytki podłogowe, materiały budowlane. Jest on składnikiem klejów, lakierów, rurek, węży. Później mamy pet politereftalan etylenu, czyli na przykład plastikowe butelki, P M M, szkło organiczne i cała masa innych polimerów sztucznych. Ponieważ te polimery sztuczne to jest coś, co otacza nas właściwie z każdej strony i jeśli chcielibyśmy wymieniać te rzeczy, to by zeszło nam bardzo długo. Tu zapraszam na materiał, co produkuje się z ropy naftowej, ponieważ właśnie bardzo często ta ropa naftowa jest czymś, jest surowcem, z którego buduje się całą masę różnych polimerów. I jeszcze raz powtórzę, polimery to nie tylko polimery sztuczne, ale też polimery naturalne. I bez tych polimerów naturalnych też ten świat, który, ten świat, który jest wokół nas, nie mógłby istnieć w takim stanie, w takim wyglądzie, jakim jest obecnie. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.